Park Zdrojowy to jedno z najpopularniejszych świnoujskich miejsc spacerowych i wizytówka Świnoujścia. Każdego dnia przez jego aleje przechodzą setki, a pewnie nawet i tysiące mieszkańców i gości. Jednak ostatnio aleje parku w sąsiedztwie basenu północnego są raczej dla kaczek, a nie dla ludzi. Urząd Miasta wyjaśnia, że połacie zalanego terenu to niestety efekt awarii. Te swoiste bagna i jeziorka powstały na skutek awarii pompy melioracyjnej. Na dużą ilość wód w systemie melioracyjnym ma również wpływ wysoki stan wód podziemnych, który zależy od poziomu wody w kanale portowym. Aktualnie urząd przeprowadził procedurę zakupu zastępczej pompy, która czeka na dostawę do miasta. Podobno ma to potrwać jeszcze 2 tygodnie. Spacerowicze muszą więc uzbroić się w cierpliwość lub wysokie kalosze. Najbardziej zadowolone z obecnego stanu są chyba jedynie kaczki.